On idzie za nami tak szybko. Dobra, tutaj.
Nienawidzę go po prostu, nienawidzę. A?
No. I chyba tutaj tu. Kurwa!
O, czekaj. Chyba nie.
Ale chyba
Nie da
Drzwi musicie otworzyć.
nie. Dobra. Ja pierdolę.
Jakiego nienawidzę?
No straszny jest.
Gdzie tam robak jakiś biega?
Najgorzej. Dobra, jesteśmy na jakiejś O, tu, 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 tu!
O!
Dzida! Dzida!
<laughs> Ola.
Jest.
Jestem.
Jesteś.
Ale mam krytyczny...
Jeszcze są rzeczy, kurde.
Poczekaj, puszczę tą.
To może upuść do nie i weź.
<laughs>
First things first. Dobra, chodź.
Gdzie tam?
No kurwa, tu też jest. Jest! Jest!
Dobra, to jest robak.
Zajeb! Zajeb go! Zajeb go! Oj, dostałam! Dostałam. I mina!
Szano.
Mina jest też.
No ale ja tu nic nie widzę.
No to... Ja go nie widzę. Spieprzył chyba do tych. Jest! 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 Na tobie!
Totalnie nie włamę! Dobrze, dawaj, napierdalaj go!
O nie! O nie! O nie! Super, teraz ja.
Gdzie jest Sonia?
Ja! Help! Super.
Przepraszam!
Gdzie jest Donia?
Chciałam! Dobra, Ola, idziemy stąd.
Ja już przyniosę, żeby była bliżej nas.
Aha. <laughs> Okej, to nie idziesz z nami.
Niech se leży. Tutaj, bo po schodach to ciężko będzie.
No dobra, no to weźmy ją. Niech się nie czuje samotna.
O! Co, będziemy później ją zrzucać?
<laughs>
Ze schodów?
Ty to powiedziałeś?
Bo to pudełko, które rozłazi. No wydawało mi się, że było, ale nie jestem pewna.
Co ty? Dobra, to chodźmy stąd.
Chodźmy, bo jeszcze ma flaszkę i będzie, że wiesz, zachwała się. Dwie nawet.
Dwie nawet, no. Nawet prawie trzyma. Jest.
O, tu są rzeczy. Pierciuszka. I tu coś jest. Ja też chcę.
Mam rybkę.
Kurwa, wszystko mi zabrały!
No.
Wszystko mi rozkradły. A, dwa, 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 dwa.
Dwa robale, dwa robale! To łopatę!
Czemu znowu umieram?
Dawaj łopatę!
Pomocy! Pomocy!
Dawać, dawać ją!
Tam braket był.
Co?
Tam robak jest!
Tak.
O nie!
Robal pobiegł tam za ten Donią biedną. Znowu Donia, tak?
Ej, idziemy ją przywrócić potem?
Jezus. A tu jest wyjście chyba.
Bo ona chyba... Ola, chodź, uciekaj! Ola!
<laughs>
O nie!
Ola, zostaw go! Chodź, uciekamy!
Czyli...
Weź, tu coś leży, Ola!
Sprawiedliwości znowu się zadość.
<laughs> Nie, ja wziąć zbroję obsraną.
Bo nie wiem, czy <laughs> nie wiem, Magda, czy zauważyła.
Idzie, idzie pan, jest.
Idzie, idzie, idzie!
Dobra, dobra, już, już, nie bijcie,
Zabiłam go, zabiłam!
Brawo!
Jest!
nie bijcie, bo dostałam, kurwa.
Zabiłam, zabiłam go. <laughs>
I mnie też.
Mówiłam, że...
Na pewno tędy szliśmy? Tak.
Nie.
Coś biegnie! Coś biegnie!
To ja, to ja.
Słyszę.
A, dobra. <laughs>
Słyszę.
Nie, ale ja...
O, gigant. Nie, to robak chyba. Tak, to robak, o Jezus.
Ja, gigant.
Robak!
Taki wielki?
Dobra, trzeba...
No.
Halo?
Idzie, idzie, otwórzcie jej, otwórzcie jej.
Kasia, idzie, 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 idzie.
Chodź, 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 chodź do nas.
Kasia, dawaj, dawaj, dawaj.
Chodź, chodź.
Jesteś, jesteś.
Takibyście mnie sobą!
<laughs>
To Ola, z Olą szłaś, z Olą.
Ola powiedziała, że nie żyjesz.
Nie.
Ja pierdolę!
Okej.
Nie, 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 nie.
Moje, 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 moje.
Kurwa, nie zdążyłam. A ty... Uuu!
A to na to były te pieniądze.
Ty uważaj! <laughs> Patrz pod nogi! Patrz pod nogi!
Kurwa! Dobra, bo już prawie nie żyję, macie. Macie to cholerstwo.
Jak to się robi?
Odkryj.
O, wow.
Myślałam, że głowę straciłaś.
Tak, straciłam życie. Uuu. Dobra, starczy.
Wow!
Starczy. <laughs> Starczy zabawy.
Zajebiste.
Ale to lepiej wygląda, jak ktoś lata.
Patrz teraz na Kasię. Zobacz, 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 zobacz.
No, no.
Zobacz, zobacz, zobacz.
Wow.
A nie, to Ola, tak? To Ola tak robi.
Tak.
Ola jak Batman normalnie.
Prawie ją waszło.
Dobra, zanieśmy to do statku.
Patrz na Kasię, patrz, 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 patrz.
No.
Ła, kurwa!
Ale ja też zrobiłam piklasa chyba.
Lecę moce, lecę, bo życie jest złe. O nie! Oj, dobra, bo ja ucierpiałam.
Ja też już mam
Ja też.
Oddaję wam.
krytycz.
Płaczesz! Jezus! Krew się leje!
Zmęczyłam się. Chodź.
Ej, coś tu biegło.
Donia.
A! Jest ten manekin! Spieprzaj! Schowajcie się, schowajcie się!
Gdzie?
Musimy iść do wyjścia.
Schowajcie się! Manekin!
Chodźcie do wyjścia.
Skaczemy, skaczemy, skaczemy.
Chodźcie.
Tylko trzeba się na niego patrzeć.
I tyłem, i tyłem.
A, przychodź.
Matko Boska. Pszczoły zachęcić?
Specjalnie dla ciebie.
<laughs>
Wow.
Dobra, spieprzamy. Drzwi, drzwi, drzwi.
Madzia żyje?
Tak.
Ta, uciekłaś. Ała, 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 ała.
Okej, proszę startować.
Startuję.
Jest.
Wow, a co to za myk? Jak to zrobiłaś?
Donia.
Halo? Jest! Czarny, czarny, spierdalam. I drugi, jest tu pełno stworów. Raczej nie przeżyję. Halo? Halo? Ola? Magda? O nie.
Nie, Donia już nie żyje.
No.
To wszystko stracić.
Dobra.
Tu tędy się szło, nie?
Tak, tak. Za tymi światłami.
Słyszę giganta, ale chyba to jest czysto.
Ta, fajnie, giganta słychać już. Skradamy się może.
O, ja właśnie.
Idzie za nami?
A, to
Jesteście?
O nie, o nie.
pamiętajcie, za drzewami możecie się chować. Idzie za wami.
Ktoś umarł.
Dziewczyny, dziewczyny.
Spierdalamy.
Gigant jest za nami.
Wiem.
Spierdalamy, chodź. Biegnij, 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 biegnij.
O, pierdolę mnie zjadł. No tak.
Mamma mia.
Boże jedyny. On mnie goni.
Mogę się do domu schować.
On mnie goni.
O, dobrze, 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 dobrze. Udało się.
Jezus Maria.
Nie wierzę.
O, to tak. Ola, biedna.
Shit! A ja odleciałam!
Trzymajcie się, pa pa.
Okej.
No, no.
Bye.
Ciao.
Nie.
Pa pa.
<laughs> Jaki kółeczko densowe.
Bez muzyki na sucho.
Ui, ui.
Nie przejmuj się tym.
Ui, ui.
Dobra, to ja się rozumiem.